Dzień dobry. Dzisiejsza lekcja poświęcona jest narracji w Panu Tadeuszu. W poprzednim filmiku użyłam określenia autorski podmiot liryczny w stosunku do osoby wypowiadającej się w inwokacji. Dziś chcę wszystko wytłumaczyć, abyście zrozumieli i nie popełnili błędu rzeczowego. Epos to obszerny utwór epicki pisany wierszem. Jego fabuła opiera się o ważne wydarzenie historyczne i przedstawia on panoramę społeczeństwa. Osobą wypowiadającą się w epice jest narrator. Jednak inwokacja i epilog to cząstki liryczne, w których mamy do czynienia z podmiotem lirycznym bardzo zbliżonym do samego poety. Patriotyzm, nostalgia, wstyd to emocje samego Adama Mickiewicza i niektórzy tę osobę wypowiadającą się w inwokacji i w epilogu utożsamiają z autorem. Jaka jest różnica pomiędzy narratorem a podmiotem lirycznym? Narrator przedstawia fabułę, na którą składają się m.in. wydarzenia tworzące akcje oraz opisy. W liryce nic się nie dzieje, podmiot liryczny przedstawia uczucia, refleksje, nastroje i to zawsze jest subiektywne. W całości poematu dominuje narrator, narrator będący gospodarzem utworu. Prawdopodobnie szlachcicem, obserwatorem, świadkiem wydarzeń, który nie kryje swojej niewiedzy na temat bohaterów i swoich niekonsekwencji. Na przykład do końca nie wiemy, ile lat miała Zosia, bo wspomina o tym, że jest to 13-letnia dziewczynka, ale z treści utworu wynika co innego, gdybyśmy byli skrupulatni i posłużyli się liczbami. Mówi on językiem poetyckim, bo całość jest zrytmizowana, jednak jest on bliski mowie potocznej i przypomina mowę bohaterów. Wszystko to służy swojskości poematu i zmniejszeniu powagi, pomimo obszerności i ważnej przecież treści. Momentami jest on gawędziarzem. Tyle na temat narracji w Panu Tadeuszu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnych filmikach.